Po opuszczeniu synagogi przyszedł do domu Szymona, a wysoka gorączka trawiła teściową Szymona i prosili go za nią. On, stanąwszy nad nią, rozkazał gorączce i opuściła ją. Zaraz też wstała, uzdrowiona i usługiwała im. Ciekawe, że ewangelista podkreśla to, że teściowa Szymona po uzdrowieniu od razu wstała i służyła, usługiwała im. Po co nam zdrowie? Co my robimy z darem zdrowia? Z-, cieszymy się, że to jest, a może to po prostu jest normalne. Zdrowie wykorzystujemy, żeby nam było dobrze, czy zdrowie jest nam po to, żeby służyć innym? Zdrowie to wielki dar. Jak z niego korzystamy? Czy korzystamy tylko dla siebie, czy korzystamy też, żeby służyć innym? Ale też, żeby służyć innym, nie wystarczy zdrowie. Potrzebna jest też łaska. I czytamy później dalej w tym fragmencie Ewangelii, że z nastaniem dnia Jezus wyszedł i udał się na miejsce pustynne, a tłumy szukały Go i przyszły aż do Niego. Jezus jakby ucieka od tłumów, ucieka od ludzi, żeby spotkać się z Ojcem, bo wie, że jeśli nie będzie tego spotkania z Ojcem, nie będzie mógł służyć ludziom. Żeby służyć ludziom, potrzebne jest nie tylko zdrowie. Żeby służyć ludziom, potrzebna jest też modlitwa. Potrzebna jest łaska. Dlatego musimy starać się, żeby każdego dnia był ten czas, tak jak u Jezusa z nastaniem dnia, przede wszystkim rano, rano się modlić, na początku dnia, żeby znaleźć ten czas, uciec od ludzi, uciec od spraw, od zajęć, uciec od samego siebie, można powiedzieć, od tego, co nas gdzieś tam jeszcze już kręci się z samego rana w głowie, żeby uciec i być tylko z Bogiem. I wtedy, jeśli będzie porządna poranna modlitwa, będziemy mieli siłę i łaskę, żeby służyć ludziom przez cały ten dzień. Zatroszczmy się o poranną modlitwę, zwłaszcza poranną modlitwę, w ogóle o czas na modlitwę w ciągu dnia. Zatroszczmy się o to, żeby wykorzystywać swoje zdrowie, żeby służyć innym. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem.